Kiedy do szklanki wody albo do słoiczka wsypiesz dużo soli, tak dużo, że mieszasz i ona się już nie chce rozpuścić.
Ja już to mam zrobione.
Już to masz?
Nawet kolorowe.
Super. Będziemy to mieli przynieść do szkoły.
A co?
Co? A kiedy?
Czyli zaraz jeszcze wytłumaczę raz. Do wody wsypuję tyle soli, że kiedy mieszam, ona już się nie chce rozpuścić. To wtedy wkładam tam patyczek. Niektórzy robili to w ten sposób, że nitkę zawieszali i na nitce się osadzały takie kryształy soli.
Ja nitkę. Naprawdę?
Ja to mam, ja to robiłem.
Zobacz, zrobisz to. Ty sam to zrobisz.
Proszę pani, w książce, w kartach pracy.
Będziesz miał zadanie. W książce w kartach pracy jest opisane, jak to trzeba zrobić. Tutaj masz napisane, że było drogie. Sól była bardzo droga. Służyła nie tylko do solenia tego, co jemy, ale też do konserwowania. Jak teraz konserwujemy żywność?
Na przykład w słoikach.
W słoikach jak jeszcze konserwujemy?
W puszkach.
W puszkach konserwujemy. Jak jeszcze konserwujemy żywność? Czyli jak przechowujemy, proszę. W słoikach było mowa. Jeszcze jak przechowujemy żywność, żeby się nie popsuła.
W piwnicy.
W piwnicy. Jak to w piwnicy trzymasz?
Żeby było zimno?
W zimnym, tak? Jeszcze jak?
Nie. W lodówce.
Dobrze, czyli mrozimy, czasami suszymy, czasami wekujemy, a czasami...
Ja akurat tak robiłem, że ja nie robiłem takie doświadczenie, tylko miałem akurat sobie zakupiłem taki, że trochę atomu było.
Kuba, ja pytanie dałam, jak konserwujemy żywność. No, więc trzeba pamiętać, że mamy takie sposoby przechowywania żywności. Mrozimy, suszymy, kisimy kapustę albo ogórki. Tak?
Tak.
I jeszcze wsadzamy do słoika, czyli wekujemy.
Na przykład grzyby.
Na przykład grzyby.
Proszę pani, ale kiedy będzie to zadanie do zrobienia?
Ojej, dziedzictwa. Słyszeliście o takiej liście?
Tak.
Nie.
Największe zabytki świata są wpisane jako dobro kultury. No i jest to najstarsza czynna kopalnia soli w Europie. Czyli nie ma na naszym kontynencie starszej kopalni soli. Stąd się chodzi. Szyb Zaniłowicza.
Byłem tutaj.